Olaf Szolz nowym kanclerzem Niemiec. Witajcie na kanale Prawda kropka p l. Zachęcam do subskrypcji tego kanału oraz do obejrzenia ponad prawie dwustu filmów na tym kanale, bo tyle już ich jest. Co Scholz mówi o Polsce? Podobnie jak Angela Merkel, Scholz właściwie nie krytykuje wprost polskich władz. O kwestiach dotyczących Polski wypowiadał się zresztą stosunkowo rzadko. W dwa tysiące osiemnastym roku w rozmowie z Frankfurter Allgemeine Sonntag, Sonntagszeitung mówił: Polacy są naszym najbliższym sąsiadem, chcemy mieć z nimi dobre relacje. Polacy, Bałtowie i inne kraje i narody muszą mieć oparcie na Unii Europejskiej, także w kwestiach bezpieczeństwa. Dodał jednak, że wszystkie kraje Unii Europejskiej powinny przestrzegać zasad praworządności. Na pytania, na pytanie o kary finansowe dla Polski odpowiedział dyplomatycznie. Jako kraj w sercu Europy musimy mieć wyczucie i musimy realizować naszą niemiecką odpowiedzialność z rozwagą. Z dużą wyrozumiałością mówił też o budowie polskiego ogrodzenia na granicy z Białorusią, choć ta sprawa wywołała w Niemczech bardzo duże kontrowersje. Choć Olaf Szolz zadeklarował, że chce stworzyć czwartą Rzeszę, czyli Stany Zjednoczone Europy, co na pewno by było dla nas nie za dobre, ponieważ Niemcy zdobyliby całą Unię Europejską, wszystkie państwa, dwadzieścia sześć państw, ponieważ z Niemcami jest razem dwadzieścia siedem, i bez wojny, bez rozlewu krwi, tak sobie by bez problemu zdobyli wszystkie państwa, w tym Polskę. To wszystko w tym odcinku i zachęcam do subskrypcji kanału oraz do obejrzenia prawie dwustu odcinków na tym kanale. I do zobaczenia, cześć!